Siema. Z tego miejsca tutaj, czyli z Podzamcza w Będzinie. Pozdrowionka dla moich oglądaczy. Dla Andrzeja Znaki, dla Toma Dublina, dla Kiki Radka, dla kolegi Paleostone, dla kolegi Michaela, dla Dynamit Anlager Grupy. Odzywajcie się coś, chopy, bo was nie widać. Dla kanału Gang Lucyny, dla kanału Spełniamy Marzenia, dla detektorzysty Paulusa i oczywiście dla wszystkich moich oglądaczy i dla moich wszystkich subskrybentów. Pozdrowionka, dużo zdrowia i energii do życia. Na razie, tyle. Pozdrowienia ode mnie i od Ani. Siema.